Cześć, witam Was na moim kolejnym filmie. Dziś omówimy sobie banknot z PRL-u z serii Wielcy Polacy o nominale 100 zł. Na banknocie przedstawiony jest wizerunek Ludwika Waryńskiego, działacza robotniczego, założyciela pisma Proletariat. Data emisji to 1 grudnia 1988 roku, więc jest to już szósta data emisji w przypadku tego banknotu. Podpisy prezesa Narodowego Banku Polskiego Zdzisława Pakuły i głównego skarbnika Zbigniewa Marskiego. Jest to seria dwuliterowa SW w kolorze czerwonym. Serię tą w stanie pierwszym pan Czesław Miłczak wycenia na 5 zł. Znak wodny to orzeł bez korony w polu niezadrukowanym. Projektantem banknotu jest pan Andrzej Heidrich. Na drugiej stronie widzimy nazwę emitenta Narodowy Bank Polski, winietę czasopisma Proletariat, oznaczenie nominału w dwóch miejscach w kolorze czarnym i klauzulę bilety Narodowego Banku Polskiego są prawnym środkiem płatniczym w Polsce. Banknot ten podczas denominacji był wymieniany na 1 grosz. Ode mnie to tyle. Jeśli się podobało, to zostaw łapkę w górę i zapraszam na inne odcinki. Cześć.